Cześć, jest dzisiaj z nami Moto G pięćdziesiąt cztery pięć G. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek. Mirosław Mazanec albo pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów. Z tego też. W opisie pod filmem powinienem powiedzieć, że są linki afiliacyjne do sklepów, w których można kupić ten telefon, ale ten telefon możecie kupić tylko u dwóch operatorów, w Playu i w Plusie, i on kosztuje inaczej. A wersja jest ta sama, osiem dwieście pięćdziesiąt sześć, on kosztuje albo dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, albo tysiąc sto czterdzieści dziewięć złotych, także różnica jest dosyć duża. O tym, czy się opłaca, czy się nie opłaca, powiem na końcu filmu, a teraz szybciutko może otworzymy sobie pudełko, bo pudełko jest A, ekologiczne, czyli nie ma tutaj ani grama plastiku i to jest fajna rzecz, chociaż, wróć, źle powiedziałem, jest plastik. O, to jest etui, którego ja nie nosiłem i to bynajmniej nie z powodów ekologicznych, tylko z takich powodów, że po prostu ten telefon jest tak fajnie zbudowany, że moim zdaniem można sobie odpuścić to etui. Oprócz tego jest ładowarka, proszę bardzo, i ona ma moc dwudziestu watów, czyli nie za dużą, no a biorąc pod uwagę, że bateria tutaj jest więcej niż przyzwoita, ma pięć tysięcy miliamperogodzin, no to już wiecie, że ten telefon nie ładuje się szybko. No i jest jeszcze kabelek, o. I to by było na tyle tego pudełka, które zwijam, składam i opowiadam o telefonie. To co, zaczniemy sobie od budowy. W tym budżecie oczywiście plastik, plastik z tyłu, plastik z boku, przy czym tutaj z tyłu to jest taka ekoskóra, jak to się mówi, czyli tworzywo, ale ono jest fajne dlatego, że ono się nie błyszczy tak jak taki zwykły plastik, w związku z czym też nie zbiera odcisków palców. No i między innymi dlatego ja to etui zostawiłem w pudełku, moim zdaniem nie trzeba go nosić, można je sobie odpuścić. No i są trzy kolory, jeżeli dobrze pamiętam, ja mam taki niebieski, ładny, podoba mi się tutaj, absolutnie na nic nie narzekam. No i też zobaczcie na te boki. Niby one są płaskie, tak, ale tutaj jest to wszystko dosyć mocno ścięte, dzięki te-, czemu jak trzymacie telefon w łapie, tak jak ja w tym momencie, to on się wam nie wbija tutaj w rogi. No, Apple to zrobiło w najnowszym iPhone'ie, tak, chociaż nie tak bardzo jak tutaj. No to czemu Motka też nie mogłaby tego zrobić? I to jest moim zdaniem bardzo fajne rozwiązanie. Na dole mamy kilka rzeczy, bo mamy wejście mini jack na słuchawki, czyli wiadomo, telefon budżetowy, bo tylko w tym momencie budżetowe telefony, oprócz Sony oczywiście, Mają wejście mini jack na słuchawki, U S B C i głośnik. Tutaj jest głośnik jeden, a tutaj jest głośnik drugi. I ja Wam pokażę, jak to wszystko gra, chociaż wiem, że niektórzy nie lubią, ale co tam, bo podoba mi się to, że Motka wrzuca dwa głośniki nawet do tak budżetowych urządzeń. Przy okazji sobie sprawdzimy. Zakładki w pamięci jest. Uwaga, daję na maksa, czyli w drugą stronę.
Just a couple things, please. I'm good to you, honey, like leave me, and I'll be sticking to you. I'm good to you.
No, więc przyjmijmy, że za, jak na telefon za tysiaka absolutnie nie mam żadnych zastrzeżeń. Na słuchawkach też przyjemnie gra i na kabelku, chociaż tutaj mam słuchawki takie sobie, i na słuchawkach Bluetooth też całkiem przyjemnie się słucha tutaj muzyki, także tutaj na nic nie narzekam. Tutaj mamy czytnik linii papilarnych i przycisk do włączania. I teraz tak, to wszystko jest wysoko. Gdyby czytnik linii papilarnych był w ekranie, no to byłoby fajniej. Tutaj niestety jest ekran I P S, zaraz o tym powiem, w związku z czym nie ma tutaj czytnika linii papilarnych, on jest tu. On jest no, taki jak dla motki, czyli dosyć szybki, no powiedzmy w ten sposób. Szybka jest reakcja, jest wibracja, natomiast to samo odblokowanie chwileczkę nam zajmuje, ale też jest odblokowanie tego telefonu twarzą. Zobaczcie, to wszystko działa po podniesieniu i to działa naprawdę przyjemnie i sympatycznie i szybko, w związku z czym ja raczej w ten sposób sobie ten telefon odblokowywałem. No ale konsekwencją tego, że to jest tak wysoko, jest też jeszcze wyższe położenie tych dwóch przycisków do regulacji głośności i moim zdaniem troszeczkę za wysoko, to jest średnio wygodne. Tutaj na górze nie ma nic, a tutaj mamy tackę na dwie simki, z których jedną można zastąpić kartą pamięci. No i to też jest ok, tak? To też znowu niestety tylko w budżetowych urządzeniach takie cuda są. No, budowa jak za te pieniądze, jak dla mnie jest ok. Jeszcze opowiem tutaj o tych aparatach, które też specjalnie nie wystają, no ale też z drugiej strony <clears throat> nie za bardzo ma co wystawać, no bo dwa oczka, jeden aparat na zdjęcia to jest inna para kaloszy i za chwileczkę o tym powiem. Natomiast co do budowy się nie czepiam, moim zdaniem bardzo fajna. Jedziemy z przodem, czyli jedziemy z wyświetlaczem sześć i pięć dziesiątych przekątna panelu, który jest, tak jak już powiedziałem, panelem I P S T F T, a nie niestety O L E D-em. Gdzieś Motka musiała przyoszczędzić, no i wybrała tutaj przód. Moim zdaniem średni wybór. To nie jest zły wyświetlacz, od razu sobie to powiedzmy, dlatego że on tak, ma odświeżanie sześćdziesiąt albo sto dwadzieścia, albo można też tam sobie zrobić tak, żeby telefon sam wybierał, czy sześćdziesiąt, czy sto dwadzieścia. I dzięki temu on naprawdę fajnie, płynnie działa, więc tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. I jasność maksymalna też nie jest zła, bo to jest pięćset sześćdziesiąt nitów. Co może się wydawać niewielką wartością, bo przecież panele O L E D, AMOLED mają tam te przyzwoite powyżej tysiaka. Tutaj mamy pięćset sześćdziesiąt, no ale w pomieszczeniach jest wszystko ok, a na dworze no to już średnio, ale też dawało się tam zobaczyć na przykład, jakie zdjęcia robiłem. Tak naprawdę widzimy tę różnicę w kątach widzenia, tak? Bo jak tak sobie o, ten telefon ułożymy, no to wtedy naprawdę ciężko coś zobaczyć, musimy go trzymać raczej w ten sposób. Konsekwencją tego, że to nie jest panel AMOLED, jest też to, że oczywiście nie mamy Always on Display, aczkolwiek w motce to jest bez różnicy, no bo motka, czy to jest panel AMOLED, O L E D, czy I P S, ma wszystko takie samo, czyli te powiadomienia wyświetlane po dotknięciu, po poruszeniu i tutaj to wszystko występuje. No i ta kamerka do selfie jest taka w średniej wielkości, tutaj się też nie będę czepiał. Natomiast te ramki wkoło tego wyświetlacza no nie są najnowocześniejsze. Ten podbródek tutaj na dole jest naprawdę duży, nie taki jak moja broda w tym momencie, ale też całkiem duży. No i to jest tak, że tutaj jest dużo, tutaj jest inaczej, czyli trochę mniej, ale też inaczej niż tutaj po bokach. W związku z czym to wszystko tworzy jakieś takie dziwne wrażenie asymetrii. Ekran jest płaski, więc to jest na plus, natomiast nie ma na nim żadnej folii i nie wiem, czy jest powłoka oleofobowa, to znaczy myślę, że ona jest, czyli taka powłoka, która zapobiega, żeby się odciski palców tam nie zbierały strasznie, natomiast ona nie jest najlepsza, tak? Znaczy tak jak widzicie w tym momencie te odciski palców tutaj widać. No i pewnie zobaczycie jeszcze podczas tego filmu, że dosyć często przecieram ten telefon, no i podczas normalnego używania też go niestety dosyć często przecierałem, bo te odciski palców no po prostu są widoczne. Działanie i oprogramowanie, czyli co my mamy tutaj w środku. W środku mamy Mediateka Dimensity siedem tysięcy dwadzieścia, osiem gigabajtów RAMu, dwieście pięćdziesiąt sześć pamięci wbudowanej, którą jak widzieliście możemy też powiększyć. No i tak, zaleta pierwsza tego procka to jest obsługa pięć G. Chociaż dla mnie to jest w tym momencie jeszcze taka sobie zaleta. Na cztery G też spokojnie mógłbym działać. Jak wiecie, ta aukcja na pięć G została dopiero niedawno rozstrzygnięta.
bo w tym momencie mieliśmy cały czas protezę, dopiero teraz operatorzy się biorą za prawdziwe pięć G, więc jeszcze chwilę to czasu im zajmie, zanim to pięć G i pokrycie w całym kraju tego pięć G będzie na bardzo dobrym poziomie. Na razie miasta tak, a poza miastami raczej nie, więc tak jak mówię, cztery G też by mi wystarczyło. No ale okej, tutaj mamy pięć G, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, działanie, czyli jak to wszystko nam chodzi. W Antutu Benchmark już pokazuję, bo Antutu robiłem trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcy punktów, no więc to nie jest jakiś wybitny wynik, to jest właśnie wynik taki dla telefonu koło tysiaka, natomiast nie działa to źle, tak? Weźmy sobie coś, wczytajmy jakąś stronę, e, na przykład tutaj, proszę bardzo, no to to się wczytuje, to się nawet całkiem ładnie przewija, więc tutaj bym nie narzekał i nie narzekam. Zakładki w pamięci są trzymane nie najgorzej, osiem gigabajtów ramu, nie możemy tego wirtualnie powiększyć, ja przynajmniej w taki, takiej opcji nie e, znalazłem, więc pracuje się na tym telefonie naprawdę całkiem e, przyjemnie. Teraz tak, nawigacja bez na-, najmniejszego problemu, N F C oczywiście jest, więc tak samo zapłacimy tym telefonem zbliżeniowo i jakość rozmów telefonicznych też jest bardzo ok, także do działania się w ogóle nie czepiam. Oprogramowanie. Android trzynaście, nie pytajcie się mnie, ile aktualizacji Androida, bo nie wiem, przypuszczam, że dwie, czyli dostaniemy czternastkę, pewnie i piętnastkę, bo tak to jest w tych telefonach budżetowych Motorola, więc tak obstawiam. Dawniej mówiłem, że Android w motkach jest czysty, tylko są te gesty, no i tutaj te gesty są oczywiście, czyli na przykład o, ta latarka jest i inne, ale są też coraz to nowe gesty. I ten Android jest coraz mniej czysty. Na przykład jak dwa razy za przeproszeniem puknę w plecki, to mi się otworzy coś, co sobie ustawię. Ja sobie ustawiłem na przykład, żeby mi się otwierał YouTube, ale to możemy sobie wybrać. Natomiast no, jest sporo aplikacji śmieciowych, proszę bardzo, gazetkowo. Co to jest gazetkowo? Candy Crush, LinkedIn, TikTok, Opera, coś jeszcze. To wszystko możemy odinstalować, ale wolałbym, żeby tego nie było. I też przy pierwszej konfiguracji jest taki moment, kiedy motka nas zaprasza do jakiegoś tam sklepu, żeby tam wejść, to jest nachalne cały czas i żeby się przez to przebić, no to musimy uważać, żeby odkliknąć wszystko, bo na ekranie już mamy poklikane jakieś rzeczy do zainstalowania, no i jak po prostu klikniemy dalej, no to nam się też poinstaluje jakieś różne dziwne rzeczy. To tego bym niespecjalnie chciał, żeby tak było. No ale jest, tak, nic na to nie poradzimy. Natomiast cóż takiego ciekawego mamy w tych ustawieniach? Na przykład mamy Moto Secure, już Wam znajdę. O, to jest to.
No i tutaj mamy bezpieczny folder, wykrywanie phishingu, blokadę automatyczną, zabezpieczenia sieci, mieszania klawiatury PIN, zabezpieczenia ekranu blokady. No tutaj jest kilka rzeczy, które się mogą przydać, także no, takie doświadczenia z oprogramowania jak dla mnie są słodko-gorzkie. Jedne rzeczy mi się podobają, drugie rzeczy po prostu mi się nie podobają. Zdjęcia, filmy. No więc tak, pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden osiem, to jest obiektyw główny i uwaga, on jest z optyczną stabilizacją obrazu. E, zwracam na to uwagę, bo optyczna stabilizacja obrazu w e, przedziale w okolicach tysiaka to nie zdarza się często, jeżeli by nie powiedzieć, że prawie w ogóle się nie zdarza, tak? Tak naprawdę chyba tylko Motka ma tą optyczną stabilizację obrazu, a ona tutaj działa fajnie, zobaczycie to za chwileczkę przy, przy filmach. Makro dwa megapiksele, no to tak? I z przodu selfie szesnaście megapikseli. I teraz tak, aplikacja, no to jak to aplikacja, ta zmieniona niedawno przez Motkę. Jest kilka rzeczy ciekawych, na przykład tutaj zwracam uwagę, o, jak to sobie klikniecie, to macie preferencje dotyczące zdjęcia i możecie sobie ustawić, czy ma być automatyczne ulepszanie, czy zdjęcia mają być naturalne. Ja mam naturalne, miałem automatyczne ulepszanie, chciałem sprawdzić, jak wygląda różnica. Powiem wam szczerze, że ta różnica jest taka średnio wyczuwalna. Jest tak samo tutaj tryb profesjonalny z histogramem, z rawami, no więc to jest jak najbardziej ok, a więcej mamy na przykład kolor spotowy, ten znany, ale jest i dla zdjęć, i dla filmów, i tak samo podwójny zapis i dla zdjęć, i dla filmów. Jakość zdjęć jest ok, no bo to jest telefon za tysiąc złotych, więc nie można wymagać cudów, ale, ale niestety znalazłem jeden błąd dosyć wkurzający, poważny, bo jak chcę zrobić jakieś zdjęcie na zoomie, czyli na przybliżeniu, maksymalne przybliżenie jest ośmiokrotne, ale tam powiedzmy, że chciałbym coś przy, przybliżyć dwukrotnie, to wtedy coś się dzieje z ostrością. Coś się dzieje z ostrością, tutaj akurat tego nie będzie widać, bo to jest na bliskich obiektach, ale na dalekich obiektach, no to to jest masakra. I zobaczcie tutaj na przykład próbowałem zrobić zdjęcie o takiego budynku, który dosyć często fotografuję. I nie mam mowy, żebym zrobił, tak? Nie było mowy, żebym zrobił, za każdym razem to wszystko wychodziło nieostre. Jest taki moment, moment na początku, kiedy jest ostrość, później ta ostrość jest, y, ucieka gdzieś i już telefon nie jest w stanie jej złapać. Zobaczcie, tutaj na przykład mi się udało trafić w ten pierwszy moment i ten Pałac Kultury jest ostry, ale tutaj już ni, hmm, nie ma mowy, wszystko jest nieostre. No więc to tak wygląda. Natomiast same zdjęcia są naprawdę fajne, są w porządku. Chwilkę trwa przetworzenie tych zdjęć, czyli na przykład czasami macie takie wrażenie, że niebo jest przepalone, ale później jak się ten, to zdjęcie zapisze w galerii, to nagle się okazuje, że niebo jest całkiem fajnie zrobione. No więc Te zdjęcia, tak jak mówię, są podstawowe, nie są złe, troszeczkę są mocno podkręcone jak dla mnie i e, wtedy, kiedy chcemy, żeby było automatyczne ulepszanie, i wtedy, kiedy nie chcemy, żeby było automatyczne polepszanie. No ale jak na zdjęciach do tysiaka to się nie czepiam. Nie ma szerokiego kąta i ja tutaj też nie będę narzekał, dlatego że niekiedy producenci wrzucają jakiś szeroki kąt pięć megapikseli, który jest absolutnie do niczego, to już lepiej, żeby go nie było, niż żeby miał być i służyć no, na pewno nie do robienia zdjęć. No, to to są fotki, zdjęcia nocne, no to też takie troszeczkę są rozjaśnione, ale różnica nie jest jakaś tam strasznie duża pomiędzy zwykłym a zdjęciem nocnym. To jest zwykłe, to jest nocne, to tak to wszystko wygląda. Natomiast filmy, filmy są ok, bo fajnie wygląda ta stabilizacja i tutaj naprawdę jak za tysiąc złotych, no to rzadko kiedy znajdziemy smartfon, który w ten sposób robi filmy. Głos też jest zbierany ok. Oglądajcie. jeden, dwa, trzy, witam. Full H D trzydzieści klatek na sekundę, można jeszcze nagrać sześćdziesiąt klatek na sekundę, ale cztery K nie można nagrać. Zresztą ciężko jest znaleźć w ustawieniach e, jakość nagrywania wideo w sensie rozdzielczości, więc domniemuję troszeczkę, że jest to Full H D, no bo tylko to mi się wyświetla. Można podczas nagrywania strzelić sobie, czy nie sobie, czy chyba że robimy selfie, ale w tym momencie strzelić fotkę tego, co mamy przed sobą. Można się też przyzumować. Zobaczmy, jak bardzo.
Sześciokrotnie. No to nie jest źle, a jeżeli na nagraniu wygląda wszystko tak pod względem stabilizacji, jak w tym momencie, kiedy ja idę i filmuję, no to też muszę powiedzieć, że jest nieźle. Dzień dobry i to jeszcze to, czego nienawidzę, czyli kamerka do selfie. Myślę, że z takiej, w takiej samej rozdzielczości. Zrobię dwa kroki do przodu, żebyście zobaczyli, jak wygląda stabilizacja i czym prędzej znikam.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. pięć tysięcy miliamperogodzin, czyli to jest porządny wynik, taki standardowy wynik już jak na dzisiejsze czasy. I ta bateria mi starczała tutaj na dwa dni takiego średnio intensywnego używania. W tym momencie tutaj cały czas mam kartę służbową, czyli to jest troszkę telefonów, troszkę internetu, troszkę oglądania YouTube'a, no i troszkę robienia zdjęć. O, w ten sposób bym to określił. Mi to dwa dni spokojnie ta bateria starcza. Myślę, że będą tacy, którzy pociągną jeszcze dłużej, ale też będą tacy, którzy w jeden dzień intensywnego używania tą baterię zużyją, ale raczej jej nie zajadą, że tak brzydko powiem, w ciągu jednego dnia. Ładowanie, no to indukcyjnego oczywiście nie ma, nie ta półka cenowa, natomiast jest ładowanie tą ładowarką, która ma dwadzieścia watów. Czyli to nie jest dużo. I to ładowanie jest długie, to jest godzina trzydzieści, godzina czterdzieści, to wszystko zależy, z jakiego punktu startujecie, no ale tak jak mówię, przy ładowarce trzeba troszeczkę czasu spędzić. Czyli, co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? No jak dla mnie to jest telefon nierówny, bo tak, budowa, jakość wykonania i działanie, tutaj wszystko jest ok i tutaj nie będę narzekał, ale zdjęcia, to już można ponarzekać i wyświetlacz I P S też szału nie robi, a to są rzeczy, no umówmy się, bardzo ważne dla użytkowników, tak? Zwłaszcza w tej klasie cenowej, moim zdaniem. No więc pytanie, czy obsługa pięć G to rekompensuje? Moim zdaniem nie. I ja osobiście uważam, że w tym momencie warto chyba na przykład, jak macie do wyboru, to wybrać jeszcze telefon z cztery G, ale z AMOLEDem, ale z lepszą jakością zdjęć, niż pchać się w pięć G, ale za cenę takich dwóch podstawowych rzeczy. I to jest jedna rzecz. No i teraz jeszcze cena nam zostaje, tak? dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, bo umówmy się, że za tą cenę lepiej kupować ten telefon. No ale pytanie, czy za takie pieniądze znajdziemy coś innego lepszego? Tak, znajdziemy. Znajdziemy na przykład motkę G osiemdziesiąt dwa z ekranem O L E D, ze Snapdragonem sześć dziewięć pięć, oczywiście też z pięć G. Ona też w tym momencie kosztuje dokładnie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Pewnie będziemy tam mieli o, o dwanaście miesięcy krótsze wsparcie producenta, no ale jednak liczba plusów w tamtym telefonie w porównaniu do minusów jest dużo, dużo wyższa i tamten telefon jest po prostu zdecydowanie lepszy od tego. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego urządzenia. Na razie, hej, cześć.